Trzeba tylko znać drogę, trzeba tylko chcieć tam dojść, do tego miejsca ogniobrania, do miejsca chciwego czekania. Gdy uważnie się rozglądasz, by nikt nie czekał daremnie i nie omijać tchórzliwie tego, co twoim udziałem. Cierpliwie szukać światła, nawet gdy najstraszniej, najciemniej. I wierzyć w sprawy wielkie, choć się zmęczą nieważne i małe. I wierzyć w sprawy wielkie, choć się zmęczą nieważne i małe. Nawet nie wiesz, że jest takie miejsce, to miejsce ogniobrania. Trafisz tam o każdej porze, tylko przed nim się nie wzbraniaj. Tam się bierze pełnymi garściami wesoły płomień tchnienie.
Bracia i siostry, dzisiaj w czwartą niedzielę Adwentu, w ten wieczór przeżywamy szczególną radość. Oto harcerze Hufca Wadowice pragną nas wprowadzić w noc betlejemską. Przynieśli światło z Betlejem, światło pokoju. Po Ewangelii przybliżą nam sens tego światła, który, które dzisiaj zostało przywiezione do Wadowic z Betlejem. Niech ta również i młodość tych ludzi oraz ich służba pięknym wartościom, które pielęgnują w swoich sercach, zaowocują również i w nas. Czuwajmy. Czuwajmy w ten wieczór adwentowy. Przygotujmy się dobrze na nadchodzące święta Bożego Narodzenia. I od tego światła, od tego płomienia nie tylko będą rozpalone te lampki, które potem zostaną nam przekazane przez harcerzy, również i władzom naszego papieskiego miasta. Witam panią burmistrz, ale i również chciejmy od tego płomienia zapalić lampę swojego serca, by ona płonęła dla Chrystusa i dla tych ludzi, których On postawił na drodze naszego życia.
Corocznie przed świętami Bożego Narodzenia harcerze i skauci organizują wielką akcję przekazania betlejemskiego światła pokoju, obejmującą swym zasięgiem niemal całą Europę.
Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w akcję włączyli się także harcerze Związku Harcerstwa Polskiego, którzy odbierają betlejemskie światło pokoju od skautów słowackich na przejściu granicznym Łysa Polana w Tatrach. Następnie po uroczystej mszy świętej odprawianej w kaplicy Betlejemskiego Światła Pokoju, zlokalizowanej na terenie schroniska górskiego Z H P Głodówka, światło trafia do wszystkich chorągwi, hufców i drużyn harcerskich, a za ich pośrednictwem do mieszkańców miast i wsi. W dniu dzisiejszym pragniemy przekazać ten wyjątkowy ogień mieszkańcom Wadowic, by, jak mówi tradycja, mógł palić się na wigilijnym stole w Państwa domach. Każdego roku akcji przekazywania światła towarzyszy hasło przewodnie. W tym roku brzmi ono: wyjdź z cienia, pokaż dobro. Jest ono nawoływaniem do podjęcia wyzwania, stania się lepszym, zaproszeniem do pracy nad sobą. Wiemy, że tylko autentyczny przykład pociąga za sobą innych, dlatego my sami wymagamy najwięcej od samych siebie. Pragniemy złożyć także na Państwa ręce życzenia świąteczne od instruktorów i harcerzy Hufca Ziemi Wadowickiej. Serdecznie zapraszamy.
Drodzy parafianie i goście, zabierzcie to światło do siebie, kiedy harcerze będą rozdzielać. Przyjmijcie również ten ich trud przygotowania tych ciasteczek na choinkę czy na stół. Gratuluję takiego pomysłu, zaangażowania. To jest piękne, że młodzi ludzie chcą podjąć takie szczytne zadania, które wzruszają nas starszych.
Ludzie z Betlejem nadzieję światu dał. Przyszedł dla nas z nieba, sprowadził nigdy dar. Pokoju siła i serca ciepło dar, świat odmieniła, szukając nas.
Zapalmy ogień, niech połączy nas. Zapalmy ogień, wznieśmy go blask. Zapalmy ogień, Narodzenia Boga czas. Zapalmy ogień, niech połączy nas. Zapalmy ogień, wznieśmy go blask.